Dzień dobry! Cieszę się, że ze mną jesteście, ponieważ dzisiaj w cyklu dotyczącym urządzeń, które realnie zmieniają jakość naszego życia, odpowiem na jedno z najczęściej zadawanych przez Was pytań. Po serii recenzji, które ukazały się na blogu, piszecie: Gosia, wiemy już, że firma iRobot jest pionierem w segmencie robotów odkurzających, ale skąd mam wiedzieć, jaki model Roomby będzie dla mnie najbardziej odpowiedni w przypadku kiedy mam dzieci, mam zwierzęta, mam małe mieszkanie, mam wielki dom i tak dalej, i tak dalej. Otóż, moi drodzy, nigdy nie zostawiam Was bez odpowiedzi i stąd przygotowałam taki mini poradnik, który pozwoli Wam dobrać dany model Roomby do Waszych potrzeb z podziałem na parametry, zastosowanie czy metraż. Oferta producenta jest bardzo zróżnicowana, dzięki czemu możemy zdecydować się na modele przystępne cenowo za nieco ponad tysiąc złotych, jak i bardziej zaawansowane technologicznie za nawet kilka tysięcy. Przyjrzyjmy się im z bliska. iRobot Roomba serii sześćset to modele przeznaczone dla osób, które chcą przeznaczyć na robota nieco skromniejszy budżet, jednak już za cenę nieco ponad tysiąc złotych zyskujemy robota o sporych możliwościach. iRoboty Roomba serii sześćset są w stanie pracować na różnych rodzajach podłóg. Wszystko dzięki zastosowaniu opatentowanego systemu AeroForce, pozwalającego na przeciwstawny ruch obu szczoteczek głównych, a także za sprawą wirującej szczoteczce bocznej. Roboty z tej serii potrafią także doskonale sprzątać wzdłuż krawędzi ścian. Z racji zastosowania przez producenta inteligentnej nawigacji iAdapt nie trzeba martwić się także o sposób poruszania się robota. Dotrze on w każde miejsce minimum trzykrotnie, wykrywając przy tym miejsca szczególnie zabrudzone dzięki technologii Dirt Detect oraz omijając meble czy inne przeszkody, w tym także schody. iRoboty Roomba serii sześćset mogą pracować nawet przez sześćdziesiąt minut, po czym automatycznie wracają do stacji ładowania. Dzięki ruchomej głowicy czyszczącej szczotki zawsze są w bezpośrednim kontakcie z podłożem, bez względu na to, czy mamy do czynienia z dywanem czy z podłogą twardą. Oryginalną Roombę, taką jak model sześćset cztery, możecie kupić już za około tysiąc złotych. Osobiście polecam zwrócić uwagę na model sześćset siedemdziesiąt sześć, który z pomocą aplikacji iRobot Home umożliwia zarządzać pracą robota także poza domem. iRobot Roomba serii sześćset to świetne rozwiązanie dla małych oraz średnich mieszkań oraz umiarkowanych bałaganiarzy.
Zajrzyjmy do modeli serii E. Jest to nowe otwarcie wśród robotów sprzątających. Za przykład posłuży mi iRobot Roomba E pięć, czyli skuteczny robot odkurzający do dwóch tysięcy złotych, który miałam okazję prezentować Wam już w szerszej relacji. Link znajdziecie w opisie poniżej. Mamy w nim wszystkie skuteczne rozwiązania serii sześćset plus specjalnie profilowane podwójne gumowe szczotki, skutecznie radzące sobie szczególnie z sierścią i włosami. iRobot Roomba E pięć, tak jak wszystkie Roomby, wjedzie pod meble czy niskie łóżko. Wbudowany akumulator zapewnia dziewięćdziesiąt minut ciągłej pracy. Nie zabrakło także funkcji automatycznego powrotu do bazy, zmywalnego pojemnika na brud czy obsługi z aplikacji iRobot Home. Model E pięć to doskonałe rozwiązanie dla posiadaczy psów, kotów oraz właścicieli małych i średnich mieszkań. Przechodzimy do jednego z najbardziej zaawansowanych modeli marki iRobot i siedem plus, który uważam za doskonały pod każdym względem. i siedem plus to nie tylko trójstopniowy system sprzątania, ale także technologia Imprint Smart Mapping z zapisem map nawet do dziesięciu pięter. iRobot Roomba i siedem plus może być obsługiwane z pomocą aplikacji mobilnej iRobot Home, a także, uwaga, poprzez komendy głosowe. O czym dokładniej możecie zapoznać się w osobnym materiale, link znajdziecie w opisie. Ten robot sprawi, że zapomnicie o sprzątaniu na długie tygodnie. Jak to możliwe? iRobot Roomba i siedem plus nie tylko sprząta, ale także automatycznie przenosi zebrane śmieci do worka w stacji bazowej. Mieści on trzydzieści pełnych pojemników robota i jest zamykany, dzięki czemu nie trzeba obawiać się nawet najdrobniejszego obłoku kurzu przy wyciąganiu. To bardzo ważne, jeśli na przykład tak jak ja jesteście alergikami. iRobot Roomba i siedem plus radzi sobie zarówno z twardymi podłogami, jak i dywanami czy wykładzinami oraz dokładnym sprzątaniem przy krawędziach ścian. Dzięki technologii Imprint Smart Mapping zapamiętuje wiele pomieszczeń, które następnie skutecznie sprząta, między innymi przy użyciu funkcji wykrywania zabrudzeń Dirt Detect. iRobot Roomba i siedem plus to wybór idealny dla osób chcących zapomnieć o sprzątaniu na długie tygodnie. Całe zarządzanie robotem odbywa się z poziomu aplikacji iRobot Home i nie wymaga naszej ingerencji.
Wybrane modele iRobot Roomba są w większości wyposażone w moduł Wi-Fi, dzięki któremu można je obsługiwać z poziomu aplikacji iRobot Home dostępnej na sprzętach z systemami Android oraz iOS. Za jej pomocą można dobrać odpowiednie ustawienia sprzątania, zdalnie włączyć robota, a także skontaktować się z pomocą techniczną lub łatwo zamówić niezbędne części. Sama nie mogę uwierzyć, że kiedy roboty sprzątające zaczęły pojawiać się na rynku, uważałam je za zwykły kaprys i wydatek nad wyraz. Dzisiaj nie wyobrażam już sobie bez nich codzienności i nawet rozmawiając wśród znajomych, kiedy każdy narzeka na nawał obowiązków domowych, polecam każdemu: kup iRobota, on zmienia wszystko. Tym bardziej, że iRobot się nie zatrzymuje i wciąż pędzi do przodu. Właśnie zaprezentował kompletnie dwa nowe modele, które mogą komunikować się ze sobą, chociaż pracują autonomicznie. Każdy jest odpowiedzialny za wykonanie swojej pracy, ale o nich opowiem w zupełnie innym poście. Mam nadzieję, że mój poradnik pomoże Wam wybrać najlepszy model dla Waszych potrzeb.